Michał Wiśniewski już wkrótce zostanie ojcem po raz szósty. Niedawno pojawiły się pogłoski, że muzyk marzy o córce, dla której wybrał już nawet imię. Płeć jego kolejnego potomstwa nie była jednak znana aż do teraz. Michał i Pola Wiśniewscy są parą od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ślub wzięli w czasie pandemii, a przysięgę małżeńską odnowili we wrześniu tego roku. Miesiąc później para ogłosiła, że spodziewają się kolejnego dziecka. Michał Wiśniewski to dumny tatuś dużej gromadki. Fabien i Xavier są owocami małżeństwa wokalisty z Martą Wiśniewską, ze związku z Anną Świątczak ma dwie córki, Etiennette i Vivienne. Póki co najmłodszym dzieckiem muzyka jest Falco Amadeus, syn Michała i jego piątej żony Poli Wiśniewskiej. Jakiś czas temu czerwonowłosy wokalista Ich Troje wyznał, że teraz marzy o córce. Michał przyznał też, że między nim a żoną może dojść do sprzeczek w kwestii wyboru imienia dla kolejnego potomstwa. Jedno jest jednak pewne. O pierwszej literze następnego imienia dziecka zadecydował już tatuaż Michała. Na pewno to będzie imię na C, bo mam już taki tatuaż, mówił w wywiadzie. Jednak jak wiadomo, życie lubi płatać figle i właśnie tak się stało w przypadku Michała Wiśniewskiego. Na Instagramie Wiśniewski przedstawił zdjęcie wskazujące na to, że na świat przyjdzie jego kolejny syn. Michał poprosił już fanów o pomoc w wyborze imienia pięciu do pięciu, imię na C, byle nie Czesław, napisał w relacji. Chwilę później Pola i Michał opublikowali w mediach społecznościowych zdjęcie z badania U S G, podpisując je. Miała być córeczka tatusia, a będzie kolejny synek mamusi.